Internetowe tablice wiejskie pod adresem wiesplus.pl/tablica. Po rejestracji jako wójt na stronie dowolnej wsi w swojej gminie przechodzę do zakładki konto i wybieram Zgłoś się jako jednostka samorządu. Wybieram opcję, wybieram swoją gminę testowa. Jeżeli nie znam kodu weryfikacyjnego, to wpisuję tutaj proszę o kontakt na telefon podany na stronie gminy testowa.pl. Wójt testowa. I wysyłam zgłoszenie. Zgłoszenie zostało wysłane w czasie weryfikacji. Po weryfikacji przez pracownika Wieś Plus zmienił się status na zaakceptowane, pojawił się komentarz i data akceptacji. Mogę przejść na tablicę do swojej gminy, na zakładkę samorząd. Widać wszystkie wsie, które są w gminie. Żadna z nich jeszcze nie ma zarejestrowanego sołtysa. Korzystaj z internetowych tablic wiejskich jako wójt i sołtys, mieszkaniec, organizacja pozarządowa lub firma. Zapraszamy.